Obozy są super, ponieważ wszystkie lokalizacje zjeżdżają się, aby spędzić razem czas, aby wspólnie wyjść na szlak, aby razem jeść śniadania, aby razem bawić się na różnych grach i zabawach. Na ogół widzimy się na nabożeństwach, a kiedy jesteśmy razem, wspólnie jedziemy na przykład do Zakopanego spędzić razem czas, to mogę ze swoimi siostrami, braćmi w Chrystusie z Rzeszowa czy z Warszawy porozmawiać i to jest dla mnie takie zawsze budujące, bo możemy podzielić się świadectwami.
Myślę, że to, co ten camp mi też pokazał, to właśnie to, że jako Kościół musimy być w jedności i potrzebujemy budować relacje ze swoimi siostrami, ze swoimi braćmi w Chrystusie, z tego względu, że jakby Pismo mówi, że po jedności nas poznają. I właśnie myślę, że to jest gdzieś tam takie bardzo kluczowe i coś, co będzie nas wyróżniać wśród ludzi, że pomimo tego, że jesteśmy tak liczną grupą, mamy ludzi z Warszawy, z Katowic, z online, my jesteśmy z Rzeszowa i to jest właśnie niesamowite, że spotykamy się w jednym miejscu, jakby tyle lokalizacji w jednym miejscu i jakby widać, że to, co nas łączy, to jest po pierwsze Duch Święty, ale po drugie to też jest wiara.
Ja jestem pierwszy raz na kempie i jestem naprawdę pod wrażeniem samej organizacji, jak to wszystko jest w takiej rodzinnej atmosferze ogarniane i tak samo jestem pod wrażeniem tego, jak ciekawi są tutaj ludzie, jak ciekawe osoby można poznać.
Jestem bardzo zszokowany, jak dużo ludzi tutaj pomaga samym sobie i to wszystko jest i dzięki naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, więc jestem bardzo, bardzo szczęśliwy i podekscytowany, że mogę tutaj uczestniczyć. I taką najbardziej rzeczą, która się najbardziej mi podobała, było prawdopodobnie pierwsze spotkanie, kiedy to mieliśmy nauczanie z innymi liderami i było ono o temacie relacji, relacji, które są międzyludzkie. I jest to trudny temat, na przykład dla mnie, bo mi się jest bardzo ciężko otworzyć przed innymi. A ten camp mi pokazał, że dzięki temu, że są tutaj ludzie, którzy wierzą w Pana i są otwarci, to mogę się otworzyć i nie zostać ocenionym, jakby potraktowanym gorzej lub nawet wyśmianym, jak to w dzisiejszym świecie jest i takim wskazanym palcem, a tutaj nie dość, że mi pomogą, wspierają, to jeszcze nawet się pomodlą.
Jakby dla mnie takim przełomowym momentem było uświadomienie sobie, jak ważne są relacje nie tylko damsko-męskie, ale właśnie te męsko-męskie i damsko-damskie. No kiedyś miałem tak, że jeśli chodzi o taką sferę emocjonalną, to dużo łatwiej było mi się dogadać z kobietami niż z mężczyznami. Jeśli chodzi o mężczyzn, często to były bardziej takie techniczne rozmowy, mniej było w tym, nie wiem, emocji, takiej sfery uczuciowej. Uświadomił mi ten panel, że warto o tym rozmawiać z mężczyznami też, budować taką braterską relację.
Za każdym razem, kiedy jestem na kempie, dowiaduję się czegoś nowego. Wydaje mi się, i w sumie jestem tego pewna, że moja wiara wzrasta. Nieraz są sytuacje, dzięki którym dostaję jakby odpowiedzi od Boga przez różne rozmowy. Jak na przykład ostatnio szliśmy szlakiem górskim i miałam okazję poznać parę dziewczyn w sumie z Katowic, których nie znam do tej pory, i przez właśnie rozmowy z nimi w sumie jakby Duch Święty dał mi takie przekonania i odpowiedzi Na to, z czym się zmagałam. Jak na przykład pod kątem przebaczenia, na temat pod kątem urazy. I to nie było zaplanowane. Dziewczyny nie wiedziały, że na przykład się z tym się zmagam, a jednak dostałam na to odpowiedź. Więc za każdym razem, kiedy jestem na kempach, Bóg mi pomaga. Ja to widzę po swoim życiu, że takie wyjazdy są dla mnie takie przełomowe. Jestem bardzo wdzięczna przede wszystkim, bo nie wracam do domu z tym samym. Za każdym razem jakby wracam przemieniona i inna.
Najbardziej podobał mi się piątkowy wieczór, gdzie razem z naszymi pastorami mieliśmy panel, podczas którego pastorzy odpowiadali na najbardziej interesujące nas kwestie i później mogliśmy zanurzyć się w Bożą obecność, gdzie Duch Święty się poruszał, napełniał każdego z nas. Ja sam osobiście doświadczyłem wielu przełomów. Bóg pokazał mi wiele rzeczy do mojego życia i tak jak Bóg nam obiecał, On błogosławi jedność i zawsze podczas czasu, gdy modlimy się wspólnie, to Duch Święty porusza się w specyficzny sposób, zupełnie inaczej niż gdy modlimy się tylko jedną lokalizacją. Przynosi nowe rzeczy, nowe przełomy, zabiera nas głębiej, dalej.
Ja usłyszałam w tym czasie kilku dni, 2, 3 dni bardzo i bardzo wiele świadectw, więc moje serce jest dogłębnie poruszone. <laughs> Sama też mogłam się podzielić swoimi świadectwami, więc to jest niesamowity czas, bardzo głęboki i wierzę, że bardzo budujący. I to, co mi specyficznie Pan położył na serce, to to, że z każdego obozu jedność między nami jest coraz większa. I naprawdę z roku na rok widzę, że te relacje tak bardzo się zacieśniają i budujemy tą taką rodzinną więź.
I też co bardzo mnie poruszyło, co bardzo mnie dotknęło, to świadectwa wielu osób, które na przykład nie miały finansów na kemp, czy też po prostu nie miały możliwości, żeby wziąć wolnego i w momencie, w którym podjęły taką decyzję, naprawdę taką decyzję serca, że muszą tutaj być, bo tutaj za każdym razem coś niesamowitego się dzieje. Mamy właśnie panele z pastorami, czy spędzamy razem czas i to jest naprawdę bardzo ważne dla naszego kościoła, dla każdego z nas. I kiedy podjęły tą decyzję, okazało się, że Bóg tak im pomógł, że jakby wszystkie sprawy nagle się rozwiązywały. Więc jeśli właśnie ktoś z Was tak samo z tym się zmaga, że właśnie są jakieś przeciwności, które uniemożliwiają mu wyjazd, dlatego tak ważne jest, żeby właśnie wierzyć, ufać i się nie poddawać.
I też bardzo chciałam podziękować pastorom za całą organizację kampu, za to, że organizujecie tak wspaniałe wyjazdy, aby Kościół jednoczył się, aby uczył się takiej wzajemnej, braterskiej miłości i bardzo Was kochamy, jesteśmy za Was naprawdę wdzięczni.